Cześć, tu ja, Hardkor, i witam Was w pierwszej części filmiku Moja kolekcja kart z Minecrafta. No, więc przejdźmy do rzeczy. Oto moja pierwsza karta. Tak, karta się powtarza. Jedna. I zbliżamy się do naszej ostatniej karty. Tutaj karta znowu się powtarza. I ostatnia karta na dzisiaj. Jest to moja jedna z najsilniejszych kart. No i za chwilę się widzimy po krótkim cięciu. Zaraz zakończymy ten film, tylko muszę jeszcze coś Wam powiedzieć. No to drugą część planuję wrzucić tak mniej więcej w środę. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Mówił Hardkor. Zostawcie lajka i subskrybujcie mój kanał. Dzięki, do zobaczenia. Pa!